Cześć kochani, witam Was na moim kanale po dłuższej przerwie. E, dzisiaj jest wznowienie zdrapki Premia siedem siedem siedem, także nie mogą jej u mnie zabraknąć, bo jak wiecie, jest to moja ulubiona zdrapka ogólnie, taka naj, najbardziej ulubiona. E, jeśli chodzi o samą zdrapkę, no jestem troszeczkę zawiedziona, bo jak wiecie, mm, jeśli chodzi o tą zdrapkę, co była no właśnie no, o tej, o której mówię, no to główna wygrana pięćset siedem tysięcy i wyglądała ona w ten sposób. Zasady gry są takie same, jedna siódemka, dwie, trzy siódemki, ale powiem Wam szczerze, że ta zdrapka to raczej bym powiedziała, że nie jest wznowienie premii, więc nazwa jak najbardziej nietrafiona, tylko raczej bym powiedziała, że jest to yy, zdrapka Boom siedem siedem siedem, bo tu już jest identyczne wszystko praktycznie oprócz szaty graficznej, ewentualnie Big siedem, bo tu tak samo niczym to się po prostu nie różni, są po yy, czternaście gier. Yy, także, tak jak mówię, jest to wznowienie mojej ukochanej zdrapki. Niestety, mm, no tak jak mówię, jestem zawiedziona, <laughs> ale zobaczymy, może będzie równie szczęśliwa, tak jak zdrapka y, premia y, poprzednia. Na dzisiaj mam y, cztery sztuki, numerek jeden, jedenaście, trzynaście i dwadzieścia pięć. Tak jak mówiłam, główna wygrana pięćset siedem tysięcy. Jest tutaj też, tak jak widzicie, znaczy ja widzę, nie wiem czy wy widzicie, ten efekt trzy D. Stopni wygranych jest dziewięć, od dyszki do pięćset siedem tysięcy, także tutaj się nic nie zmienia. Wkład mój czterdzieści złotych. Także zobaczymy. Mówię, premiery u mnie wiecie jak wyglądają, także nie spodziewam się niczego konkretnego, ale może chociaż jedna się zwróci. Ok, czyli tak, szukamy siódemki, dwóch lub trzech. Mamy tak, zdrapkę numer jeden. I tutaj mamy pik, garnek, arbuz, pierścionek, koniczyna, truskawka, garnek, winogron, safe. Widziałam już kilka premier u Madzi z kanału Alicja w Krainie Zakupów, widziałam u Ewelinki z kanału Beauty Świat, u Asi z kanału La Fable i powiem szczerze, że całkiem nieźle te premierki wyszły. Zobaczymy, co będzie u mnie. <laughs> Ale tak jak mówię, u mnie premiery zazwyczaj nie wychodzą, także nie spodziewam się niczego. I tak, jeśli chodzi o pierwszą zdrapkę, pierwsza strona jest przegrana. Wymienimy sobie drapaczek, bo ten mi coś nie odpowiada. Warstwa ścieralna jest nieco oporna. I teraz idziemy dalej. Co mamy? Podkowę, banknot, dzwonek, ananas, serce, gwiazda, truskawka, bank, złoto, pomarańcza, pierścionek, monety, pik, serce, cytryna, jabłuszko, gwiazda, złoto i jest siódemeczka. Także, tak jak mówiłam, chociaż jedna zdrapka się zwróci, zdrapka z numerkiem jeden i wygraną mamy tutaj dziesięć złotych. Także, o, nie widzicie. Także spoko. Przechodzimy do zdrapeczki numer jedenaście. Zdrapki były wybierane przez panią z mojej nielubianej kolektury. <laughs> Także zobaczymy. Gra pierwsza jest pusta, w grze drugiej siódemki brak, w grze trzeciej jest gwiazdeczka, garnek, ananas, w grze czwartej jabłuszko, koniczyna, safe, truskawka, wiśnie, pomarańcza, korona, dzwonek, serce, monety, safe i gwiazda. Także ta strona jest pusta. Teraz mamy winogrono, wiśnie, podkowę, bank, pierścionek, dzwonek, jabłuszko, złoto, banany, Arbuz, banknot, diamenty, ananas, serce, banknot, diament, cytryna, korona, pik, pierścionek i cytryna. Zdrapeczka z numerem jedenastym jest pusta, także mamy jeden do jednego. Teraz numerek trzynasty, szczęśliwy numerek Asi z kanału La Fable. La Fable. <laughs> Nigdy nie wiem, jak to wypowiedzieć. Zobaczymy, czy będzie u mnie szczęśliwa. Jest wiśnia, arbuz, pik, safe bank, worek, moneta, garnek, worek. Teraz jest cytryna, złoto, ananas, pomarańcza, dzwonek, banan, pomarańcza, podkowa, banknot, korona, garnek i podkowa. Także jak na razie jest pusto. Teraz przechodzimy dalej. Tutaj nic nie ma. Diament, winogrono, serce, gwiazda, złoto, serce, pik, koniczyna, winogrono, jabłuszko, truskawka, safe, korona, ananas, banan, arbuz, pierścionek i moneta. Także trzynastka u mnie jest pechowa. I coś czuję, że z tą jedną dyszką zostanę, no ale u mnie to tak właśnie bywa. <laughs> Nie przejmuję się tym. Lubię zdrapki z siódemkami. I teraz mamy ostatnią z numerkiem dwadzieścia pięć. Więc nie liczę na nic, ale zobaczymy. Może cudem będzie jeszcze jedna dyszka. Tak, tu jest na razie pusto. Truskawka, garnek, złoto. Podkowa, safe, koniczyna, korona, wiśnia, arbuz, worek, pierścionek, dzwonek, garnek, banan, pierścionek. Także gra, y, strona pierwsza, strona lewa jest pusta. Przechodzimy do drugiej. Jakby wpadła chociaż dyszka, to byłoby spoko. Tutaj nie ma nic. Powiem Wam, że dosyć ciężko się zdrapie tą zdrapkę. Trzeba mocno przycisnąć. Taka ta warstwa jest no słaba, <laughs> ale damy radę. No i teraz ostatnia szansa. Mamy diament, dzwonek i jabłuszko. Także jak, jak widzicie, u mnie bez zmian. <laughs> Na trzy zdrapki jedna się zwróciła. dwadzieścia pięć, trzynaście i jedenaście to były zdrapki puste. I jedna, która dała zwrocik dziesięć złotych. Także jestem trzydzieści złotych na minusie. Mam nadzieję, że moja, moje, moja, moje wznowienie Wam się podobało. Pozdrawiam Was wszystkich. Życzę Wam powodzenia. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.